Ja sobie tu jeszcze włączę. Na razie dam operatora, proszę, żeby nie przełączał, bo najpierw prezentacja, potem jak mi starczy czasu, bo będę biegł, to może nawet uda mi się włączyć Q G I S-a, także to z tego będzie mi ciężko. Tym się coś, tak? Przesuwa? Dobra. Słuchajcie, dzisiaj było dużo bardzo ciekawych tematów, takich już bym powiedział lekko mocno zaawansowanych, deep learning, A I i inne takie. A ja bym was chciał zabrać jeszcze trochę do, do podstaw, no może nie tyle podstaw, co do no, fundamentów, tak? Czyli od czego się to wszystko bierze, co potem. No i te wszystkie rzeczy musimy w czymś zapisywać. No i oczywiście znanym i lubianym formatem, synonimem wektorów jest shapefile. I ja zawsze jak pracowałem w urzędzie, to się denerwowałem, że czemu ci urzędnicy i ci wszyscy ludzie nie używają shape'a, tylko wysyłają jakieś dziwne taby i inne formaty, których nie umiem albo nie mam oprogramowania, żeby wczytać. Czemu nie używają shape'a? To było dwadzieścia lat temu, więc najpierw dwadzieścia lat shape wchodził do urzędów, a teraz martwię się, że będzie dwadzieścia lat wychodził. E, dlatego jest ta prezentacja, bo shapefile jako taki jest bardzo fajnym formatem danych. Sam fakt, że przez tyle lat się utrzymał na rynku w ogóle I T, lata dziewięćdziesiąte to jest jakaś zamierzchła przeszłość, on dalej żyje i ma się całkiem dobrze. E, tylko że no, jak pewnie wszyscy doskonale wiemy, ma parę <clears throat> plusików i minusików. No, z plusików ja bym wymienił e, ten drugi i każdy, kto współpracował z kadowcami, wie, że oni w zasadzie jedyny format gisowy jako, jako tako łykają, to jest shapefile i K M L. K M L oczywiście w Google Earthie, bo do niczego innego nie wczytają, ale z mojego doświadczenia kadowcy tylko, tylko Shape'a. W ogóle geopaczka nie jest obsługiwana przez ichniejsze jakieś Relsysy, AutoCADy i tak dalej, przynajmniej według mojej, być może już nieaktualnej wiedzy. Jak macie inną, to mnie śmiało prostujcie, jestem otwarty na krytykę. Może nie za mocną, ale... Ze względu na to, że jest to binarny format plików, jest stosunkowo niewielki i stosunkowo szybki. Jak sobie go porównamy do K M L-i, K M L-i, nie K M Z-ów, czy GeoJSONów, to no, moim zdaniem dalej całkiem nieźle się broni. Ma bardzo proste założenia, a moja pani od polskiego mówiła, że jak jesteś prostym człowiekiem, to dobrze, abyś nie był prostakiem. No i moim zdaniem to świadczy o tym formacie dobrze, że jest prosty, każdy go rozumie, czy niemal każdy go rozumie. Jeżeli ktoś zna jakieś inne zalety Shape'a, pewnie ma, to śmiało można mi przerywać albo po, po prezentacji wziąć. Natomiast no, ma też sporo minusów, na które wszyscy narzekamy. To jest subiektywna lista i kolejność specjalnie niespunktowana. Mnie zawsze najbardziej bolało, szczególnie jak pracowałem w służbach ochrony przyrody, że część opisowa tekstu tylko dwieście pięćdziesiąt pięć znaków, to jest raptem półtora S M S-a, to jest bardzo mało, nie? Da, da się to jakoś tam poobchodzić, ale zazwyczaj jest to tak zwany ból czterech liter. No i co? I jeszcze sam fakt, to pewnie mój następny prelegent, mój kolega Karol będzie o tym dalej mówił. Sam fakt obcinania na przykład nazw kolumn, które czasem są tak enigmatyczne, szczególnie na, na, z, z polskich służb geodezyjnych, że czasem ciężko się domyślić, o co chodzi, dopiero po samych danych wiadomo, o co chodzi w kolumnie, no ale to też wynika z tego. Według standardu rozmiar to jest dwa giga, ale nie wiem, czy wiecie, to oprogramowanie, którego się tutaj nie wymawia, nie wczyta pliku shape powyżej dwóch giga, ale Q G I S już wczytuje. Także według standardu nie powinien, ale zresztą tak samo jest z, z kolumnami, ale, ale wczytuje. Część ludzi narzeka na brak topologii, mnie jakoś niespecjalnie specjalnie jej, jej brakowało. No i tak dalej, i tak dalej. Są, są te minusiki. Mnie najbardziej przeszkadzało to, że jest wieloplikowym formatem i to, że tylko dwieście pięćdziesiąt pięć znaków w tekście. A kto nie dostał kiedyś w załączniku tylko Shape'a, niech pierwszy rzuci kamieniem. <clears throat> No dobra, czym jest ta geopaczka, Geopackage, czy przez niektórych już słyszałem pieszczotliwie zwany geopaczuchą? No to jest zupełnie nowy format. Znaczy tak naprawdę to nie jest nowy format, bo to jest oparte na silniku S Q Lite, ale tak, takie są tam zasady wdrożone w środku, nie wdając się w szczegóły, że no, jest to wyniesione do jakby rangi nowego formatu. No jest to po prostu geobaza plikowa, która nie wymaga systemu zarządzania tą bazą, tak jak na przykład, nie wiem, mm, Postgres, no niech będzie. Jakby jest sobie samodzielna. E, opracowana w dwa tysiące czternastym roku, więc daleko później niż Shape i co więcej jest rozwijana w kolejnych iteracjach. Teraz aktualna jest jeden cztery. Nie tak dawno wprowadzono do niej indeksy przestrzenne, które no, to chyba w wersji jeden dwa, które bardzo przyspieszają wszelkie analizy. No i to, co jest najważniejsze z dzisiejszego punktu widzenia, ja naprawdę głęboko wierzę, nawiązując do tego, co powiedziałem, że jesteśmy społecznością. Jest tam tutaj ile, ponad trzysta pewnie wszystkich razem. Jak każdy z nas, ja naprawdę wierzę w takie małe kroczki, jak każdy z nas z-, z-, zmusi swoich współpracowników albo kolejnego maila, żeby to nie był Shape, tylko geopaczka, to powolutku, powolutku tą siłą powinniśmy wypierać tego Shape'a, no bo po prostu jest bezsensowny, nie ma racjonalnego powodu, żeby on dalej z nami był, stąd rosnąca moja brutalność, bo po dziesięciu latach, kiedy uważam, że już go nie powinno być, bo była geopaczka, on dalej jest i trzyma się mocno i dalej jest synonimem wektorów. To, co chciałem powiedzieć, jeżeli chodzi o zalety, sobie pójdę tu, bo nie widzę, to oczywiście naprawia wszystkie wady Shape'a, absolutnie wszystkie. Nie? Jakby cokolwiek nie wymyślimy, to geopaczka to poprawia. Przede wszystkim jest formatem, który potrafi trzymać wiele warstw w jednym, w jednym pliku, czyli jak mamy piętnaście shape'ów, to wiecie, co się dzieje na waszym dysku twardym.
To możemy to wszystko wgrać do jednej geopaczki. Co więcej, trzyma również, może trzymać również rastry. Co więcej, w Q G I S-ie można zdefiniować, żeby trzymał symbolizację warstw, czego w Shape'ie też nie ma i co też jest dla wielu użytkowników takie dziwne, że za każdym razem inny kolor im się wczytuje, tak czemu? No i dodatkowo jeszcze też nie każdy wie, że można zapisać projekt Q G I S-a w samej geopaczce. Czyli możemy mieć cały ekosystem z rastrami, z plikami niegeometrycznymi, z wektorami, wiele warstw i projekt w jednym eleganckim pliku GeoPackage. Mam nadzieję, że starczy mi czasu, bo nie włączyłem stopera, to może mi się Q G I S-a uda odpalić. A drugą rzeczą, według, nie sprawdzałem tego ze stoperem w ręku, ale według artykułów znalezionych w internecie, szybciej przetwarza niż Shapefile. Q G I S na operacje przestrzenne robi. Niewiele szybciej, ale szybciej. No i jakby natywnie w Shape'ie te indeksy przestrzenne muszą być policzone, natomiast w geopaczce one są natywnie włączone pod warunkiem, że jest powyżej wersji jeden dwa. Co ciekawe, Esri się broniło, ale coraz szerzej wspiera. Nie, do niedawna tylko odczytywała geopaczkę, teraz już chyba można jakieś tile zapisywać. Tu mam link do bloga, który jest aktualizowany i wbrew pozorom dosyć często pojawiają się pod tą stroną mm, aktualizacje, co już ArcGIS potrafi, nie? ArcGIS Pro jest możliwe życie pomiędzy QGISowcem a ArcGISowcem, jeżeli chodzi o geopaczki, bo powinien obsługiwać. No i co? I to, co moim zdaniem jest najważniejsze, oprócz tego, że wprowadza bardzo duży porządek na dysku. Aha, jeszcze minusiki. No jak wszystko ma swoje minusiki i przed tym was przestrzegam. I moim zdaniem to jest jedna z najfajniejszych, oprócz tego, co będzie zaraz, rzeczy, które mam wam do przekazania, bo wynika z doświadczenia. Ja jakoś, nie wczytując się w dokumentację techniczną, założyłem, że geopaczka, skoro jest bazą danych, to można na niej pracować wielu użytkowników naraz w sieci. Nie, nie można, nie róbcie tego. Na dyskach sieciowych Network File Share nie działa to dobrze ze względu na transakcyjność bazy danych, czyli to, co jest jej zaletą na dysku, na komputerze hoście, gdzie jest dużo bardziej odporna geopaczka na uszkodzenia, na niechciane zapisy, na uszkodzenia, gdzie shape potrafił się zepsuć. Geopaczka się raczej nie zepsuje, ponieważ jest ten transakcyjny system zapisu znany z, z profesjonalnych geobaz, natomiast ten sam system powoduje blokady i dziwne działania na dyskach sieciowych. To wynika ze specyfikacji SQLite'a, na którym jest oparta geopaczka. Odsyłam tutaj do dokumentacji technicznej. Jakby ktoś chciał poczytać, generalnie tego nie róbcie, do tego trzeba użyć Postgresa. Natomiast to, co naj, najfajniejsze, to to, że potrafi w S Q L. Mam C S Q L, geopaczka, i nie tylko jakby jest obsługiwane i zapisywane w projekcie Q G I S-a, ale również można tworzyć za stałe zapisane widoki, czy tak zwane tabele wirtualne, jak tam kto używał, to chyba profesjonalnie się jednak nazywa widoki. I można z tych samych danych robić Różne zestawy, które nie zajmują więcej miejsca. O co chodzi? No na przykład mamy wszystkie miejscowości w Polsce z Państwowego Rejestru Nazw, Nazw Geograficznych, a mnie interesują tylko te na jar, nie? No to robimy sobie widok na podstawie filtra i to może być osobna warstwa w geopaczce, którą wyślecie komuś i ten ktoś, wczytując te dane, nawet nie wie, że to nie są fizyczne dane, tylko po prostu generują się na żywo na zasadzie filtra. Punkt drugi jest dynamiczna geometria. To uwierzcie mi na słowo, już nie będę odpalał QGIS-a, bo pewnie już mam za mało czasu. Uwierzcie mi na słowo, że tak samo jak generowana dynamicznie jest informacja z filtra, z tabeli jakiejś większej, tak samo może być generowana dynamicznie geometria. Tutaj akurat jest prosty przykład, zaraz go omówię, buforów, ale rzeczy mogą się od siebie dynamicznie odejmować, uzupełniać, generować. Tutaj akurat wokół tych obiektów wyfiltrowanych, punktowych, to polecenie tworzy w locie bufory o zmiennym kształcie, bazującym na tabeli, na kolumnie bufor. O co chodzi? Że każdy punkt ma swój niezależny bufor oddziaływania, powiedzmy, że to jest, nie wiem, zasięg skażenia albo zasięg fali radiowej i ten punkt dynamicznie ma generowany bufor. Do czego to zmierza? Do tego, że jak skasujemy jakiś punkt, to na warstwie wirtualnej czy na widoku, którym, którym stworzyliśmy, również ten bufor sam zniknie. Nie musimy go w locie generować. I tak samo, jeżeli dodamy i tylko naciśniemy zapisz geopaczkę, automatycznie nam się od razu pojawia na widoku y, zrobiony bufor. To może być, służyć do wszystkiego. To może służyć do przecinania, nie wiem, y, osi drogi krajowej z rezerwatem przyrody. Jeżeli się w U F S-ie pojawi nowy rezerwat przyrody, to automatycznie wam się przetnie to w momencie otwarcia geopaczki, tak? Możliwości jest bardzo dużo, nie będę się rozwlekał, co potrafi S Q L, pewnie większość z was wie, a jak nie, to polecam się zainteresować, bo naprawdę może przyspieszyć pracę. To druga rzecz, którą wam chciałem sprzedać, to że nie jest prosto zrobić taki widok, w sensie jako tabelę w projekcie, jako widok w projekcie, to zapisze się w projekcie, natomiast żeby zrobić to do geopaczki, to jeszcze trzeba użyć tych dwóch ostatnich akapitów, czyli zarejestrować nowy widok przestrzenny i dodać wpis do tabeli G P K G Geometry Column. Ja mam nadzieję, że to po prostu w pewnym momencie wejdzie do obsługi database managera w QGISie, żeby po prostu robił widok i samo się to będzie działo. Na dzisiaj, przynajmniej według mojej wiedzy i tego, co wyszperałem w internecie, trzeba to zrobić samemu. Nie jest to trudne, no ale ręczna robota jest potrzebna. I to w skrócie tyle. Jakby ktoś chciał pogadać o, o geopaczce, to zapraszam oczywiście na nasze stoisko. No i co? I dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.